Szanowni mieszkańcy, chciałbym poinformować, że od dzisiaj, to jest 2 kwietnia, uruchomione zostało w naszym mieście izolatorium. Podpisana została umowa pomiędzy szpitalem miejskim i władzami uniwersytetu. W jednym z akademików, który widać w tle, takie izolatorium zostało utworzone. Pacjenci, którzy będą tutaj kierowani przez szpital miejski, to osoby oczekujące na wynik testów na koronawirusa. Chciałbym tutaj serdecznie podziękować i panu dyrektorowi, i pracownikom Szpitala Miejskiego, jak również bardzo dziękuję pani rektor i wszystkim osobom, które pracowały przez wiele, wiele dni, aby wypracować tą formułę i doszło do podpisania takiej umowy. Dzisiaj już mamy godne miejsce dla tych mieszkańców, którzy oczekują na wynik testów.